Tuliła to dziecko i całowała. Podszedł do niej esesman i mówi: Schmeiß das Kind weg, wyrzuć to dziecko. No ale ona albo nie rozumiała, albo go nie chciała usłuchać. I nie wyrzuciła tego dziecka. Podszedł do niej, wyrwał jej to dziecko, złapał za nogę i równo głową o jakiś słup latarni obok stojący. Oczywiście rozwalił głowę, krew dziecko zalała, rzucił na ziemię. Dziecko nie żyje. I teraz patrzyłem się, obserwowałem twarz tej kobiety. Jakie ona musiała przejść męki, jakie cierpienia, jakie katusze, jak widziała, w jaki sposób z dzieckiem jej postąpili. Patrzyła, patrzyła, wreszcie sama położyła się na ziemi obok tego dziecka, przytuliła go i dalej całowała tę już nieżywą, zakrwawioną główkę. Znowu podszedł do niej esesman i mówi: Lass das Kind, zostaw to dziecko. Nie odezwała się znowu. Nie wiem, czy nie rozumiała, czy nie chciała go słuchać. Więc rewolwer i w głowę dwa strzały tej kobiecie. <clears throat> Mówię, że to był wypadek, który pamiętam, który nie zapomnę, bo to było straszne, bestialskie, okrutne morderstwo. I jeszcze jedno zdarzenie, dla mnie bardzo ważne. Z bloku numer piętnaście, na którym spałem, w czasie pracy poza obozem uciekł jeden z więźniów. Za to była kara dziesięciu więźniów z tego bloku do bunkra głodowego na śmierć. I przy najbliższym apelu Lagerführer, kierownik obozu, wybrał tych dziesięciu. W, w pewnym momencie jeden z tych dziesięciu podszedł do kierownika obozu, klęknął i mówi: proszę darować mi życie, ja mam rodzinę i sześcioro dzieci. Ale równocześnie z szeregu obozu wyszedł inny więzień. Podszedł do kierownika i mówi, ale już płynną, ładną niemczyzną: proszę mu darować życie, ja pójdę do niego do bunkra głodowego. No ten Lagerführer był trochę zaskoczony. I tylko słyszałem, że się pytał tak tego, kto ty jesteś? On mówi, Polak, zawód. A on mówi, ksiądz, on dokładnie, zakonnik powiedział, zdaje się. Jeszcze się tam coś popytał, wreszcie chwilkę coś pomyślał i mówi tak, do tego, który prosił go o darowanie życia, wróć do bloku, do szeregu, a do tego, który darował mu życie, do tej dziesiątki na śmierć.
Ja wtedy nie wiedziałem, co to są za jedni, ale kiedy wróciłem po pracy na bloku, a blok już szumiał od tego, co się stało, okazało się, że ten, który prosił o darowanie życia i ten mordował, nazywał się Gajowniczek. A ten, który poszedł za niego na śmierć do bunkra głodowego, to był Maksymilian Kolbe. No i nawiasem mówiąc, Maksymilian Kolbe po dziesięciu dniach coś za długo nim umierał. I Niemcom się to albo nie podobało, albo chcieli miejsce dla innych, także go uśmiercili zastrzykiem synolu w serce. I moi drodzy, po trzydziestu latach w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym mniej więcej nasz papież Jan Paweł drugi kanonizował tego Maksymiliana Kolbe na świętego. I wtedy ja, i od tego czasu ja mówię tak, a ja jestem przekonany, głęboko wierzę, że Maksymilian Kolbe stał się świętym wtedy, kiedy zgłosił chęć darowania swojego życia za drugiego, a nie dopiero kiedy go Kościół kanonizował, bo to była oficjalna y, sprawa Kościoła. Ale ja mam tę satysfakcję, że widziałem świętego jeszcze żywego, bo on wtedy żył, Maksymilian Kolbe oczywiście. I mówię to dlatego, że z tego piekła najbardziej utkwiły we mnie te dwa momenty. Ta bestialski mord matki i dziecka i ten cudowny uczynek Maksymiliana Kolbe. Dwa zupełnie przeciwstawne zdarzenia. I ja się nie spotkałem z podobnym zdarzeniem mimo pięcioletniego obozu w obozie, żeby coś takiego było jeszcze. Albo ten bestialski, albo ten cudowny ludzki uczynek. Albo, albo nie słyszałem o nim. I to we mnie siedzi ciągle jeszcze. Starczy, prawda? No, chyba że ktoś chce, a ma jakieś pytanie konkretne, proszę bardzo, odpowiem. Bo...
Drodzy Państwo, dziękujemy Panu serdecznie.
Koniec, koniec chyba nie. Bo mów dalej, bo masz o czym.